Cześć, dzień dobry. Czekajcie, światło. Witamy się w kolejnym vlogu. Miałam wam nagrać, jak robię rożki, ale musiałam zrobić szybką akcję. Może wam po prostu powiem, co tutaj dodałam. E, <clears throat> Mam tutaj około osiemdziesiąt deko mąki, cztery żółtka i rozczyn. E, rozczyn jest z dziesięciu deko drożdży, trochę mącz-, mąki i trzy łyżki cukru. No. E, I mówię, a niech sobie on tutaj zadziała, a ja idę za ten czas, mówię, idę sobie zjem śniadanie z Igorem. I mam rzeczy do ponownego mycia, gdyż rozczyn się rozszalał i z takiej mm, dużej miski wyleciał. Także ja robię teraz szybką akcję. Tu mamy mm, tą margarynę, Kaśkę. Tu się Kaśka roztapia. E, a my co? A my idziemy, będziemy tutaj łączyć wszystko, no i będziemy mieszać po prostu. I potem znów damy temu ciastu wyrosnąć. Wyrabiam ciasto. Biorę się za posprzątanie kuchni. Tu rozczyn, tu rozczyn, wszędzie jest rozczyn. Także ciasto niech się wyrabia, a w ogóle tak przy okazji muszę wam powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, chciałam zrobić sobie kanapkę i wiecie, ogórka, pomidora i chciałam awokado. Ej, pierwszy raz tak niedobre awokado trafiłam. Jakiś taki dziwny smak ma i w ogóle nie dałam rady. Dramat był po prostu. E, tak patrzę na to ciasto, bo pierwszy raz w sumie używam tego haka tutaj w tym.
Bo wcześniej no, nie zarabiałam tu jeszcze ciast. Także no zobaczymy, jak to będzie szło. Na razie widzę, że jest ok. Niech się wyrabia. Bo widzę, że nawet fajnie zbiera. Jak widzicie. Najwyżej jeszcze podsypię mąką. A w ogóle chciałam wam powiedzieć, yy, właśnie jedną sprawę już powiedziałam o awokado, ale drugą sprawę. Jaki ja dostałam szok. Normalnie byłam w Lewiatanie. Wiecie, po ile było masło najtańsze w Lewiatanie? Takie zwykłe, zwykłe? jedenaście złotych. jedenaście złotych. Przecież ja y, myślałam, że oszaleję. Naprawdę. Jak widać po moim outficie jest jeszcze rano. Czy rano? Dziesiąta. Ale jest niedziela. Także wiecie. Więc jest dla mnie jeszcze rano. No dobra, to się ciasto mi przygotuje. Ja za ten czas sobie ogarnę kuchnię.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch Your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why.
Pewnie wam się jeszcze dogram. Czy nie miałam po prostu warzyw, tak to bym jeszcze poszła normalna pietruszka i seler. Mm. No ale dałam za to natkę pietruszki, mm. Marcheweczkę, czosnek, bo ja zawsze dodaję do wszystkiego czosnek, e, no i ziemniaka. Także zupa mi się robi. Ona teraz mi się będzie dusić, za chwilę ją przykryję, jak zacznie się gotować. Tak troszeczkę.
As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Bo ja jestem już dzisiaj po pracy. Zjadłam zupkę swoją pyszną.
Dzień dobry!
To słyszycie?
Dzień dobry!
Byliśmy jeszcze, już jest koło dwudziestej, bo byliśmy jeszcze... No pięknie. Pięknie. Przestań wymuszać. E, pojechaliśmy jeszcze do Sinsaya, bo te spodnie Jarkowi, co zamówiłam, były za duże, więc sobie wybrał mniejsze. Ja sobie kupiłam w Kiku piżamkę, nic ciekawego.
Nie ma tego boczku, co tu był?
Staniki. Nie ma, bo jedliśmy z Igorkiem do jajeczniczki.
Jaki burger?
A Jaruś?
Burger?
No mięsko to, co do jajeczniczki mama ci daje. A Jaruś denerwował się, bo mieliśmy mięso, które się walało po zamrażarce i w końcu doczekałam się pierogów. Już wiem, jak muszę robić, żeby pierogi mieć raz na jakiś czas.
No, no, na pewno pierdala pamiętam.
Także brzuszek i Jarek robią. Albo Jarek i jego brzuszek robią. Tutaj Igorek pomaga. No pokaż tata jak pół.
Nie mamy.
Daj rączkę.
Daję.
Tą rączkę, tak?
No jest leworęczny, pamiętaj.
Tu, tą, tą, tą daj rączkę, jak jesteś ten. Puść, puść. Tu trzymasz. Tą rączkę tak. Zadajesz tu. Tu se trzymasz, tą dajesz. I se ugniatasz tam. I tu masz końcówkę i tą i se teraz tak.
Także chłopcy działają. Ja idę złożyć tą część vloga, co macie, mieliście wcześniej. Zobaczyć, ile jest materiału. I czy powiedziałam wam to, co chciałam powiedzieć. Oglądam Andziaks akurat. I, i się biorę.
Witam was wszystkich serdecznie. Dziękujemy za nowe suby. Dziękujemy za to, że nas oglądacie. Ja się witam we vlogu. Yy, nie wiedziałem, co w ogóle dzisiaj gotować. Beatka chciała krem pomidorowy, bo ona uwielbia krem pomidorowy. Więc to tylko tyle. No i tak myślę, co by tu gotować. A jakoś tłuste mnie nie chciało, więc wpadłem na pomysł, że upiekę schab. Kupiłem taki kawałek schabu, zaraz wam pokażę.
Taki wystarczy. Dodam warzywka, pora i tyle. I później yy, pokażę, jak to wszystko piekę. Na razie to zamarynuję z solą, pieprzem. Nie wiem, czy papryką dać papryki, czy nie. Możecie wy napisać w komentarzach, jak robicie schab pieczony, jakie dodajecie do niego przyprawy. Oprócz soli, pieprzu, co lubicie. I co? I mam nadzieję, że po tym materiale tu zobaczycie, jaki kupiłem torcik Beacie na urodziny, bo niestety w wcześniejszym vlogu zapomniała. Tak, zapomniała wziąć do pracy. Zaraz wam pokażę co. Pierożki. Ugotuj tam więcej pierożków. Ugotuj tam więcej pierożków, wezmę to do pracy. Znowu wzięła. Muszę mojemu kochanie coś zacząć kupować też na pamięć, albo ona jak mi, bo ja mam też słabą pamięć, to przy okazji ona będzie brała. Więc do zobaczenia. I do skaba dodam trochę cebuli, może takie, nie trochę, takie dwie, dwie średnie, dwie duże cebule. Pora, zieloną część pora. Tak, pokładamy, żeby było to. Selera. No proszę. Tak. Wciskamy go. Pietruszkę i marchewkę. I przykryjemy porem. A że niestety nie mam góry, to wpadłem na pomysł, że to wrzucę w papier i będzie się to tak piekło. Jeszcze pół godziny niech się pomarynuje i do i będzie się piekło. Mięso marynuje się już z pół godziny, jeszcze drugie pół godziny i, i do piekarnika. Ziemniaki pire i nie wiem, co zrobić jeszcze.
Może kapustę. Bo mam kiszoną, to jabłko jest. Kapusta, jabłko. Witam Was. Beatka mnie popędza, żebym zgrał filmy, więc Wam tak na szybko pokażę. Schabik upieczony. Wszystkie te warzywa, co tam dałem, zblenderowałem. Ziemniaczki kończą się gotować, więc tu już jest doprawiony sos. Schabik w tym sosie. I kapusta, kapusta, cebulka yy, do tego. I tyle. Ja się śpieszę, bo ona zgraj mi filmy, zgraj mi filmy. Więc dziękuję jeszcze raz za nowe subskrypcje, że nas oglądacie. Cześć!
Kurczę, jak mnie źle widać. Jest. Powiem wam, że dzisiaj jestem zmęczona. W ogóle leje się ze mnie i ja mam no, po prostu stany podgorączkowe. E, więc nie czuję się jakoś tak zajebiście, tak to powiem. Mm. Wracam do domu, jest dwadzieścia po piątej. Ja dzisiaj mam właśnie do wpół do. No i ostatnie dziecko oddałam, niestety ostatni dzień. Wychodziła późno, bo jutro już wyjdzie wcześniej, bo zawsze mamy takie... Mamy dwójkę dzieci, taka, która jest, czasami do końca zostają. E, jeden jest chory, a druga właśnie <laughs> mama i wczoraj i dzisiaj e, kończyła tak późno. Bo normalnie potrafi się wyjść po szesnastej. Kiedyś mi się udało. Mm, w pół do piątej już być w samochodzie. Bo akurat dzieci już powychodziły. Także wiecie, no ale niestety jutro ma ta dziewczynka wychodzić wcześniej, mama powiedziała, bo e, wychodzi wcześniej z pracy. Także biednemu zawsze wiatr w oczy, bo ja jutro za to otwieram. Więc zamknięcie mnie nie interesuje <laughs> za bardzo. Ja teraz dwa dni otwieram i piątego mam wolny, bo pewnie jeden z najbliższych vlogów, albo następny pewnie nie, albo za dwa vlogi będzie taki mój coroczny rytuał, czyli skrót z Igora urodzin. I właśnie dzisiaj zaczynamy przygotowania we wtorek. <coughs> Musimy jechać do targowiska. Zaraz właśnie idziemy od razu, żeby to załatwić. Yy, wiecie po co? Po, po duży gar. Bo będziemy robić bigos, także potrzebujemy duży gar yy, na bigos. A ja jutro już w środę zaczynam robić biszkopt do tortu. No i jutro muszę sobie rozpisać, co kupić, bo na biszkopt mam rzeczy. Tylko tak jak mówię, no potrzebujemy mm, już na masy, no to już będę robić w czwartek.
No. Także jeszcze nie wiem, jakie sobie wymyśliłam, bo chyba będzie Snickers i owoce leśne z rozmarynem. Zobaczymy. Bo te takie smaki mam sprawdzone, są fajne, takie inne, a fajne, wiecie? Bo w Snickersie są orzeszki ziemne do chrupania w karmelu, yy, a ten... Yy, ale mnie nie widać, co? Teraz chyba lepiej. A ten owoce leśne z rozmarynem to są naprawdę, powiem wam, przepyszne. Rozmaryn bardzo po, podbija smak. Dobra, to ja jadę teraz właśnie po Jara i po Igorka do auta ich wziąć. I jedziemy szybko. E, to jedziemy szybko po ten gar. A ja się z wami żegnam. E, widzimy się w kolejnym vlogu. Dzięki, że dostałam nowe subskrypcje. Bardzo mi miło. Witam wszystkich. E, serdecznie. No. Buziaki. Pa. Tańczyłam, ale mówię jeszcze, jeszcze, o nie, niespodzianka, jeszcze się odzywam. Bo jesteśmy już. I Jaro idzie do domu. Chodź, zobaczymy, czy są dynie.
Chyba już nie będzie.
No pokaż, chodźcie.
O nie. Chyba nie ma.
Chyba nie ma dyni. O, coś widzę.
Gdzie?
Tam. Oj. Tu coś widzę. Patrz, jaka żółciutka. Weźmiemy jeszcze dynki do Igora.